Dzień dobry. Zapraszam na vloga. W ogóle nie wiem, o co chodzi, ale mam wrażenie, że nagle tej grzywki jest jakoś dużo i czuję się z tym dziwnie i nie wiem, co tu się dzieje. Trudno. Ogólnie sprawa wygląda tak z dzisiejszym dniem, że miałabym zajęcia na 9:45 do którejś tam, nie pamiętam do której, i później od 16:30 do 18:00 miałabym zajęcia ogólnouniwersyteckie, ale nie mam tych pierwszych zajęć dzisiaj. Tylko że dowiedziałam się o tym 45 minut przed zajęciami chyba, może 40. Więc zdążyłam się obudzić, rozbudzić. Nie wstawałam, żeby się ogarnąć, ale no zdążyłam się obudzić i właśnie rozbudzić. No i już nie mogłabym zasnąć. Co to? Nie wiem. Więc fajnie, że nie mam tych zajęć, ale szkoda. Mogłam wstać od razu i się ogarnąć, a tak to straciłam trochę ten czas. No ale dobra, trudno. Jakoś mnie to opluło mocno. O nie. Ogólnie mój problem polega na tym, że wolę, jak jest albo neutralnie, albo chyba tak ciepło raczej, ale jednocześnie lubię sobie otworzyć okno. Po prostu lubię to takie rześkie powietrze. I mam teraz otwarte okno, a ludzie tam palą czymś i taki brzydki dym leci. Muszę zamknąć, żeby mi tu nie śmierdziało. Głupi ludzie.
Czy tylko ja lubię, jak kończą mi się jakieś kosmetyki? Kurde. Jak znajdę nożyczki, to jeszcze to rozetnę, bo tu pewnie coś jest. Ale fajnie, bo już koniec. I mogę zacząć nowy krem. No, a ten mam bardzo długo. Przypał. No i tak to jest. Muszę trochę posiedzieć z okładem z szałwi na moim przekuciu. I ciekawostka, szałwia bardzo brudzi. I to nie jest tak, że nie da się tego sprać, bo da się, <laughs> sprawdzałam, ale no brudzi, brudzi. Więc dlatego ręczniczek. I sobie poczytam w trakcie notatki, mając nadzieję, że coś wejdzie mi do głowy. Będę robić śniadanie. O, super. Włosy mi wyszły. O. Będę robić śniadanie i mam taką pastę na bazie sera twarogowego z czosnkiem niedźwiedzim. Jestem bardzo ciekawa, jak ona smakuje, więc sobie ją użyję do nie wiem czego jeszcze. W sensie nie wiem, czy na kanapkę, czy na paprykę. Ale chyba bułeczkę sobie zjem.
Mam moje cudowne śniadanie i zrobiłam sobie bułkę z serem i pomidorkiem i z tą pastą, z tym serkiem i pomidorem. I skosztowałam tego sera i on jest przepyszny, więc jeszcze posmarowałam dwa kawałki papryki nim. Nie chcę zwalić. I po prostu dwa pozostałe, bo akurat pokroiłam na cztery. <coughs> Wow! Dwa pozostałe po prostu sobie zjem. Tak o. Więc smacznego dla mnie. I zapomniałam o czymś bardzo ważnym, czyli o herbacie. I mam jeszcze herbaty z kalendarza adwentowego, ale też dostałam w niedzielę od Karoliny i Piotra dwie herbaty na spróbowanie. I chyba dzisiaj spróbuję, dzisiaj w sensie teraz, mam nadzieję, że wypiję dzisiaj jeszcze jakąś herbatę. Spróbuję teraz chyba tej, której oni nie lubią. Jestem ciekawa, czy mi posmakuje. To jest ta herbatka. I zobaczymy, jak ona smakuje. Najpierw test zapachu. Okej, zobaczymy. W moim kubku. I w trakcie oczekiwania na wodę sobie schrupię już jedną papryczkę, bo po pierwsze jestem bardzo głodna, a po drugie naprawdę chcę już tego skosztować. Amen.
Pachnie dziwnie. Okej, na razie nic nie mówię i zobaczymy, jak będzie ze smakiem. Sprawdźmy, jak na kanapce z pomidorkiem. Bardzo dobry. Bardzo dobry. Pycha. Dobra, test herbaty. Ona ma jakiś taki dziwny zapach. Zbyt delikatna jak dla mnie. Pakuję się na uczelnię, więc torba od Majdy jest. Jeśli nie ma was u mnie na TikToku, to pora to zmienić. Tak myślę. Ale nie pamiętam, dlaczego teraz o tym wspomniałam. Nie wiem, co miałam w swojej głowie. Więc po prostu zapraszam. Nie wiem, o której będę w domu. Wiem na pewno, że zaraz muszę wychodzić. Tylko właśnie myślę, o której kończę i o której muszę wyjść na drugie zajęcia. Okej, pobędę trochę w domu. W mieszkaniu. W sensie. To nie jest mój dom. To jest mieszkanie. Nie chce mi się już. Już mi się nie chce i w sumie nie musiałabym iść. No bo to jest tylko wykład. No ale już pójdę.
To zamknięte dla ludzi z zewnątrz. Jak ktoś zaczyna, no szybko się zamyka i mówi, nie, to nie dla mnie, to nie mój świat, mnie to nie interesuje. To choćby na treść, czy na jakieś tam, powiedzmy, nie, nikłą.
Nie wiem co to, ale na całym budynku mojego wydziału są takie rzeczy. Czekam sobie na Zuzię. Zuzia wie, że nagrywam na YouTubie, ale i tak się wstydzę. Czekam sobie i będziemy iść do galerii i do Empiku. Empika. Do Empik. Tak.
No wszystko mam odpowiedź, bo czytam strasznie dużo różnych książek. Nie? Czytam jedną książkę mniej więcej na 15, czytam jedną książkę mniej więcej na 15 minut.
Jeśli człowiek ma świadomość. No zrobi pan.
Mam ich dużo, odpowiem panu. Czytałem książkę z 94.
<sighs> Boli mnie brzuch bardzo. Jestem już po zajęciach. W międzyczasie byłam z moją Zuzanką na zakupach i kupiłam dwie książki. Fajnie. Słuchajcie, pokażę wam, co dzisiaj kupiłam, bo jestem tym podjarana tym wszystkim. The Love, kurna, nie wiem, hipoteza miłości w tej kieszonkowej wersji, tylko że za trzy, nie tylko, że w kieszonkowej wersji za 13 zł z Biedry. Dziwię się, że jeszcze była, ale super. Na 1+1 Zuzia sobie wybrała inną książkę, a ja wybrałam Wyrosnąć z DDA. Wsparcie dla dorosłych córek alkoholików. Czy jest jakaś wersja dla synów? Nie wiem. Boję się tego trochę, ale jestem bardzo podekscytowana i bardzo ciekawa tego. I jedna rzecz ubraniowa. I ja to już widziałam to na pewno wczoraj. I też jestem pewna, że jakiś czas temu.
To jest sweterek. Wiem, że średnio widać, zaraz pokażę jakoś inaczej to tylnią kamerką czy coś, ale on jest tutaj fioletowy. Tu ma niebieski rękaw, tu żółty i różowy rękaw. I plecy są fioletowe. No i jakby wiecie, to nie jest skład jakiś najlepszy, to prawda. Ale bardzo długo go chciałam. O, to jest sweterek. Książka jedna i książka druga.
I te sprawy. Wydaje mi się, że to będzie zacne i zacznę od produktu, od prezentu, który był niesamowitą
Zapraszanko! Oczywiście. Wzięłam leki. Muszę się spakować. Nie, wzięłam leki. Git. Muszę się spakować na jutro. Umyć się. I coś tam jeszcze.